Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj nowa zdrapka, zdrapka za trzydzieści złotych, Giga siedem. Dwie sztuki mam na tą premierę. I o co tu chodzi? Mamy tak, symbol siódemeczki do odnalezienia, wtedy jest przypisana kwota. Symbol mnożnik razy dwa, wtedy przypisaną kwotę mnożymy razy dwa i mnożnik razy pięć, czyli mnożymy razy pięć. Dodatkowo jest pole bonusowe. W polu bonusowym musimy znaleźć kwotę, żeby wygrać tą kwotę. Stopni wygranych jest dziewięć, dziewiąty oczywiście zwrocik, a pierwszy stopień dwa miliony. Numerek dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Dodatkowo sobie wzięłam mega krzyżówkę, tą za dwadzieścia złotych. Zrobię kolejne podejście do niej, pół literek wydrapane. Tam jakieś pojedyncze wyrazy są. W jednej krzyżówce są dwa ułożone, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj wkład na wszystko to jest osiemdziesiąt złotych. Dosyć dużo. Drogie te zdrapki. Sprawdzamy. Szukamy siedem razy dwa razy pięć. Mamy tak, świat, świnkę, cytrynę, pieska, jabłko, gwiazdę, kość, truskawka, pióro, drzewko, klucz, korale, bank, gruszka, samolot, winogrono. Mamy siódemeczkę, czyli wygrana będzie. Trzy dyszki są. Drapiemy dalej. Ananas, parasol, kawusia, wiśnie, banany, gitara. Nowe symbole jakieś się pojawiły w tej zdrapce. Tęcza, auto, pierścionek, kiciuś, serce, czapka i ostatni dzwonek, czyli tutaj mamy siódemeczkę. Pod tą siódemką, no tak, zwrot trzydzieści złotych. A sprawdzamy jeszcze bonus, czy będzie kwota jakaś. Nie, jest helikopter, no ale dobrze, no trzydzieści złotych, jakby nie było, piechotą nie chodzi. Literki B B. Więc pierwsza trafiona. Sprawdzamy drugą, numerek dwadzieścia dwa, niby mój szczęśliwy, ale nie sądzę, żeby były dwie pod rząd wygrane. Sprawdzamy. Lupa, banany, portfel, pióro, korale, gwiazda, dzwoneczek. Tu jest kość, tęcza, samolot, rybka, auto, Księżyc, winogronko, świat, cytryna, ptaszek, radio, parasol, wiśnie, skuter, no tego jeszcze nie było w zdrapkach, jabłko, arbuz, pies, gruszka, klucz, bank, kot, serduszko i kawusia, czyli symbolu nie ma wygrywającego. Sprawdzamy, czy będzie kwota. Jest słoneczko, więc ta zdrapka pusta, no ale jedna chociaż trafiona. Sprawdzimy sobie teraz krzyżóweczkę. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. I drapiemy. Kolejna literka V. No tego chyba nie było. Nie rzuciło mi się w oczy. Teraz U. Perkusja. Unik. I to chyba wszystko. E. Perkusja. Ocieplacz. Teraz ocieplacz się nie przyda, bo jest tak gorąco. Literka I. Unik się układa. To jest pierwszy wyraz. Jeden wyraz jest. Dobra, jeszcze D by się przydało i wtedy by było już wszystko. Mamy W, Ewa, jest drugi wyraz. Dwa wyrazy, jeszcze kilka literek niby jest. Literka L. Allah. Ocieplacz. No. Teraz mamy F. Grafika, grafik, sorry, grafik. Przedostatnie Y. No i ostatnia literka, literka C. I nic z tego. I nic z tego, niestety. H nie było, D nie było, O nie było, R nie było. No wychodzi, że nie. Jednak nie. Dwa wyrazy i to wszystko. Teraz sprawdzamy sobie tą. Muszę przesuwać, bo ta krzyżówka taka duża jest. Literka Z. Awizo. Kapelusz. I druga. Tu mamy gracza.
I tylko tutaj E ominęłam. Dobra, następna literka. Jest to literka D. Tu nie widzę. Pomarańczowa. Srebro, podpora. Tu podkop. To pomarańczowe jest jedno oko ułożone. Teraz mamy T. Natura. Altruizm. Wiatr. Oset się układa. To jest pierwszy wyraz tu. Jeszcze szybkie spojrzenie, czy nie ominęłam. Dobra, pomarańczowa. Literka T. Blat. Chyba raz tylko. To lecimy z następną literką. A jest to L. Kapelusz. Dobra. I pomarańczowa. Mamy hol. Blat, Wielkanoc. O, do Wielkanocy to jest daleko. Dobra, chyba wszystkie. Kolejna literka. G. Tu mamy Gwinea. I teraz tu pomarańczowa gracz, regiel. No i co? I wszystko. I wszystko. To następna. W. Awizo. Wiatr. Teraz tu szukamy. Iwona. Owoc się układa i to jest drugi wyraz. Dwa wyrazy. No i pewnie na tym skończę. Literka U. Kapelusz. Unia. Altruizm. Natura. No dobra, lecimy pomarańczową. Rubin. Emu.
I więcej chyba nie ma. No, nawet jakieś H by się przydało. M, P, przedostatnie J. Literka J. No, tylko raz. Mamy jar. Też tylko raz. I ostatnia litera A. No niby dobra. Niby dobra ta literka, ale chyba nic z tego nie będzie. Awizo się układa, drugi wyraz. No, nie ma. N nie było, R nie było, P nie było, I było, ale nie było N, T było, nie było M, tutaj jeszcze A, no nie ma. Trzeci się nie chce ułożyć. Sprawdzamy tą pomarańczową, ale pewnie też nie będzie nic. Wszędzie to N blokuje. Tu E ominięte. R, B, H, P, N. Nie ma. Ostatnie dwie. Fioletowa nie ma nic. Teraz mamy S. Tutaj widzę U ominęłam. I niebieskie. Tu są dwa wyrazy. Udo i dno. Szukamy S. Kolejna literka. Y. Gryfice. Metys i niebieska. Edyl, nylon.
Następna literka. Literka J. Literka J. Tu nie widzę. A w niebieskiej też nie ma. Może w fioletowej ominęłam. No nie. Nie widzę tego J. Może nie dali. Kolejna literka P. Mamy tutaj opiekacz, proroctwo, Peru i niebieska. Pszenica, plakat. No, coś słabiutko, słabiutko z tymi literkami. Literka E. Opiekacz, Gryfice, Ner, Nike, Peru, Metys, Klaser. Chyba wszystko. Tutaj widzę W ominięte i niebieska. Uczulenie, pszenica, mielec. Koniec. Kolejna literka. Literka I. Opiekacz, Gryfice. Nikę się układa. To jest pierwszy. I niebieska. Iga, uczulenie, pszenica, dziekan, mielec. Koniec. No, trzy litery. Litera F. Gryfice. Faul. Tu mamy alfę. Hmm. Czarno to widzę. Przedostatnie M. Mit. Tutaj C ominięte. No i niebieska. Mielec. Nie wiem, co by musiało być. Chyba G tylko. Chyba tylko G. A mamy literę A. Więc raczej nic z tego nie wyjdzie.
Idea się układa drugi. L może było? No nie. T też nie. Tu się układa osa, ale to jest dopiero drugi wyraz. Z nie było, G, R, B nie było, T nie było, nie ma. Nie ma. Nic z tego. Nic z tego. Tutaj D ominęłam. A i ta krzyżówka to wiecie co, jakaś, nie wiem, lewa jest strasznie, bo już któreś podejście robię, literka C. Nie, no coś jest, cholera jasna. Coś jest. Pewnie ten zwrot dwadzieścia złotych. A, dobra, sprawdzamy. Sprawdzamy. B. Tu są dwa. P może nie. O, S, G, H, R, kurczę. D też nie. No wiecie co? Dobrze, że są te kontrolne, bo tak już by poszło do kosza wszystko. A, tu są dwa. Tu są dwa. Dobra, sprawdzamy. N nie było. M też nie. P nie. R. Nie no, nie znajdę pewnie. Sprawdzamy teraz tu. P nie było. H nie. R nie. B nie. M nie ma. Wiecie co? Dobra, tu są kurna trzy. Nike, Idea, Osa. Tu są te trzy wyrazy. Czyli mamy dwadzieścia złotych. Się naszukała. Chyba że jeszcze coś tu ominęłam, bo nawet nie wiem, jakie są kontrolne. Z nie. R nie.
B nie. T też nie. Dobra, trzy wyrazy są, czyli dwie dychy. Nie szukam dalej. Najwyżej pójdę do punktu, to się okaże. I tutaj trzydzieści, czyli pięćdziesiąt złotych odzyskane na osiemdziesiąt wkładu. No w końcu ta krzyżówka dała, chociaż ten marny zwrot. Tutaj mamy też zwrot, jakoś poszło. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, pa, pa.